Mam dwie. Trzeciego i drugiego stopnia.
Co? Pokaż.
Trzeciego, drugiego. Drugiego stopnia.
Ile oddałeś w ogóle krwi?
Za czternaście litrów?
Pokaż. I co, może za darmo autobusami jeździsz?
Tak, M P K-ami.
Honoro... Legitymacja zasłużonego honorowca dawcy krwi.
Jeszcze nawet gdzieś mam y, tą odznakę.
Le... Dowód uznania za najpiękniejszy dar humanitarny.
I odznaka.
Odznaka zasłużonego... Odznaka.
I, od, i odznaka.
No.
Druga.
Pokaż do kamery tutaj.
No pokazałem.
Nie było widać. Dowód uznania, ale tu nie jest napisane, że to może za darmo jeździsz z tym Olek tam, tak?
Mogę z tym.
To masz, to gratuluję, kurwa, nie wiem, kiedy ty to robiłeś, ale... Ale zadziwiłeś mnie teraz.
Ja dużo krwi też nie oddałem, osiem litrów tylko. Ale odznaki żadnej tam nie dostałem. Bo na, jak się zacząłem pracować, to pierwszy raz na kolei krew oddawałem.
Ja za czternaście.
To dawali dzień wolny od pracy.
Teraz dwa dni.
Proszę? Teraz dwa dni.
Teraz dwa dni.
Mhm. No, a ja chciałem zaoszczędzić. Kierownik mi wysłał palić w piecach, żeby ogrzać kolejarzy. No i kurde, tak wyszło, że tak mi krew poszła do góry. A, a w ten dzień dawali czekolady i kawę się napić, tak? To wam dawali czekolady?
Y, y, są czekolady, zwrot biletów.
Ale jak na, na mieście oddajesz, jak w centrum jak oddajesz.
No na kościuszki co masz.
Ale później tu się stało, przestałem oddawać krew. Ale na bilety to też ja mam ulgę na bilety.
Jest! Jeszcze zostawię dwa skrzydełka.
No.